Byłam o krok od drzwi gabinetu, kiedy usłyszałam głos ojca. Niezły, po prostu pewny. Twoja siostra niczego nie dostanie. Wypada z gry. Zastygłam w pół kroku. Korytarz stał się zimniejszy niż sekundę temu. Taki rodzaj zimna, który nie pochodzi z klimatyzacji, ale z wiedzy, że czegoś nigdy nie da się cofnąć. Powinnam była wejść. Powinnam była coś powiedzieć, ale nie zrobiłam tego. Przez szparę w drzwiach widziałam tatę, Ryszarda Kowalskiego, odchylonego w fotelu biurowym, rozmawiającego z moją młodszą siostrą Małgorzatą. Ona raz skinęła głową, nie odezwała się. Moja matka, Janina, stała za nimi, ze skrzyżowanymi ramionami i uśmiechała się. Nie taki uśmiech, jaki daje się, gdy coś jest zabawne. Nie, to było inne. Zaciśnięte usta, kontrolowane. Uśmiech, który mówi, że się udało. Nie pamiętam, jak się wycofałam. Po prostu wiem, że nie weszłam do tego pokoju. Nie zadawałam pytań. Nie błagałam. Przeszłam prosto obok mojej starej sypialni do pokoju gościnnego, w którym mieszkałam, i otworzyłam laptopa. Przeniosłam każdy grosz, jaki miałam, oszczędności, konta inwestycyjne, nawet awaryjną gotówkę, na prywatny fundusz, o którym nie wiedzieli. Taki, który otworzyłam lata temu, kierując się intuicją, której nigdy do końca nie rozumiałam. Czego nie wiedzieli, to że ja wiedziałam o drugim funduszu powierniczym. Tym, który moja babcia, Małgorzata Kowalska, stworzyła tuż przed śmiercią. Tym, o którym im nigdy nie powiedziała. Tylko mnie. Właśnie dojrzał i nie był mały. Nie płakałam tamtej nocy. Nie krzyczałam ani niczego nie rzucałam. Po prostu siedziałam, wpatrując się w blask potwierdzenia przelewu i zdałam sobie sprawę, że coś się zmieniło. Nie byłam już ich córką, byłam tą, o której myśleli, że nie może wygrać. I to był ich drugi błąd. Nie zaczęło się od tej rozmowy. Patrząc wstecz, myślę, że wymazywali mnie na długo, zanim powiedzieli to na głos. Było to na zeszłorocznym zdjęciu świątecznym, które mama rozesłała, tym z podpisem Rodzina Kowalskich pełna miłości. Nie było mnie na nim. Przyleciałam dwa dni wcześniej, upiekłam trzy ciasta i zawijałam prezenty, aż moje palce skurczyły się. Ale kiedy zapytałam o zdjęcie, powiedziała: Och, kochanie, zrobiliśmy je, kiedy załatwiałaś sprawunki. Po prostu mi umknęło. Powiedziałam sobie, że to nie ma znaczenia. Potem nastąpiły subtelne zmiany. Tata, zawsze pragmatyczny, zawsze kontrolujący, zaczął mówić rzeczy typu: jesteś zbyt emocjonalna, żeby zajmować się sprawami spadkowymi, albo to wymaga racjonalnej głowy.
Klara, Małgorzata, moja młodsza siostra o cztery lata, przestała odpowiadać na wiadomości, chyba że czegoś potrzebowała. Dokumentu, przysługi, pożyczki. Jej ton, zawsze lekki, jakbyśmy nadal były blisko. Ale ta bliskość była pusta, a Jakub, nasz kuzyn, ale wychowany niemal jak brat, zaczął nazywać mnie męczennicą. Mówił to z uśmiechem, ale czułam pod spodem ostrość. Mimo to nadal się pojawiałam. Byłam tam, kiedy babcia upadła po raz trzeci. Byłam tam w pokoju hospicyjnym, czytając jej popękanym głosem i zmęczonymi oczami. Zrezygnowałam z pracy konsultingowej, żeby pomóc tacie przejść przez operację zeszłej wiosny. Zapłaciłam rachunek za prąd, kiedy Małgorzata przekroczyła limit na swoich kartach. Zapewniłam wsparcie Jakubowi, kiedy jego długi hazardowe znów wymknęły się spod kontroli. Nigdy nie podziękowali. Po prostu pozwolili mi, jakby to było oczekiwane. I może w tym popełniłam błąd. Pomyliłam bycie potrzebną z byciem chcianą. Prawdziwy cios nadszedł tej nocy, kiedy usłyszałam drugą rozmowę, tę, o której nikt nie wiedział, że ją podsłuchałam. Drzwi do gabinetu taty były uchylone, a jego głos niósł się jak zawsze, gdy myślał, że nikogo nie ma w pobliżu. Nie mów jej o tym koncie, powiedział. Powiedzmy, że zostało zamknięte. Podzielimy to między siebie. Klara jest poza grą. Wystarczająco długo była ciężarem. Ciężarem. To słowo zostało ze mną. Odbijało się głośniej niż jakikolwiek trzask drzwi czy wykrzyczana obelga, ponieważ oznaczało, że wszystko, co zrobiłam, opieka, późne noce, cisza, nie zapewniło mi miejsca. Uczyniło mnie jednorazową. Stałam w tym korytarzu, tylko oddychając. Nie dlatego, że się bałam, ale dlatego, że część mnie pękała. Ta część, która wciąż chciała wierzyć, że to wszystko to nieporozumienie. Że może żałoba ich zmieniła, ale to nie była żałoba. To była chciwość i oni już tego nie ukrywali. Nie spałam tamtej nocy, nie ze strachu czy nawet złości, ale dlatego, że wciąż słyszałam jej głos, cichy, chrapliwy i niski z łóżka szpitalnego. Pewnego dnia odwrócą się od ciebie, kiedy to zrobią, otwórz dolną szufladę. Wtedy myślałam, że miała na myśli coś sentymentalnego, pamiątkę, może list. Ale teraz zrozumiałam. Ona to przewidziała. Widziała ich jasno, nawet gdy ja wciąż dawałam im kredyt zaufania. Szuflada była w jej starej sypialni mahoniowa. W lewym górnym rogu jej biurka do pisania, tego, którego nikt nie dotknął od pogrzebu. Otworzyłam ją powoli, w połowie spodziewając się, że będzie pusta. Ale nie była. W środku był mały pendrive, złożony list jej niepowtarzalnym pismem odręcznym i kremowa koperta opieczętowana notarialnie. Ręce mi drżały, gdy otwierałam list. Klara, jeśli to czytasz, oni już podjęli działania. Krew nie czyni ich godnymi. Miłość nie czyni ich lojalnymi. Weź co twoje i nie przepraszaj. Babcia.
To były tylko cztery linijki, ale uderzyło jak grzmot. Przeczytałam to ponownie, potem jeszcze raz. Nie płakałam, jeszcze nie, ale poczułam, że coś się zmienia. Nie smutek, nawet nie wściekłość. Przekonanie. Koperta zawierała zmienioną wersję jej testamentu, podpisaną, poświadczoną i notarialnie zatwierdzoną dwa tygodnie przed jej śmiercią. Przeczytałam każde słowo powoli, ostrożnie. Dawało mi to pięćdziesiąt jeden procent kontroli nad rodzinnym biznesem, pełnomocnictwo nad osobistym funduszem taty, dwie nieruchomości do wynajęcia w Oregonie i zablokowane konto inwestycyjne o wartości nieco ponad jeden przecinek dwa miliona dolarów. Nie podzieliła rzeczy równo, nie próbowała zadowolić wszystkich. Wybrała mnie, nie dlatego, że byłam lepsza, ale dlatego, że zostałam, bo słuchałam, bo wycierałam jej usta i trzymałam ją za rękę, kiedy nikt inny tego nie chciał. Nie zostawiła mi władzy, zostawiła mi dowód, że nie jestem szalona, że nie wyobrażam sobie dystansu, ciszy czy uśmieszków przy stole, że gdzieś w środku ich intryg narysowała linię i postawiła mnie po stronie prawdy. Długo z tym siedziałam, nie ruszając się, po prostu trzymając tę kopertę, jakby mogła zniknąć, gdybym mrugnęła. Chcieli, żebym odeszła. Dobrze, niech rzucą zapałkę, spalę cały ich plan w popiół. Następnego ranka zeszłam do kuchni, jakby nic się nie zmieniło. Tata Ryszard siedział na czele stołu, przeglądając raporty finansowe. Małgorzata przewijała coś w telefonie, żując tost, jakby to miało znaczenie. Mama Janina stała przy zlewie, cicho mrucząc, mieszając herbatę. Tę samą melodię, którą zawsze nuciła, gdy myślała, że wygrała. Dzień dobry, powiedziałam. Tata nie podniósł wzroku. Jesteśmy zajęci, Klara. Możesz dać nam chwilę? Uśmiechnęłam się. Chłodno, wyćwiczone. Jasne. Chciałam tylko pogratulować. To przyciągnęło jego uwagę. Podniósł wzrok z długopisem w ręce, brwi zmarszczone. Z czego? Położyłam kopertę na stole z napisem oddając mi wszystko. Ręka mamy drgnęła, herbata rozlała się na blat. Nie ruszyła się, by ją wytrzeć, po prostu stała, wpatrując się we mnie. O czym ty mówisz? Zapytała. Otworzyłam kopertę, wyjęłam zmieniony testament, położyłam go płasko między maselniczką a czarną kawą taty. Małgorzata przestała przewijać. Tata powoli wstał, czytając pierwszą linijkę. Jego usta otworzyły się, ale nic nie wyszło. To nie jest, zaczęła mama. Prawdziwe, powiedziałam spokojnie. Podpisane, notarialnie poświadczone, świadkowie. Odwróciłam się do taty. Pamiętasz Barbarę? Przyjaciółkę babci z jej grupy kościelnej. Ona współpodpisała dwa tygodnie przed śmiercią babci. Nikt się nie odezwał. Chyba nie ufała reszcie z was.
Tata warknął, niegłośno, ale głęboko. Ukradłaś to. Nie, powiedziałam głosem spokojnym. Zasłużyłam na to. Cisza rozciągnęła się, gęsta, brzydka. Nie czułam jej. Pozwoliłam im z tym siedzieć. Stratę, szok. Moment, w którym zdali sobie sprawę, że zasady się zmieniły. Myśleliście, że odejdę cicho, powiedziałam. Pozwolę wam wymazać mnie uśmiechem i złożoną serwetką na święto dziękczynienia. Ale nie doceniliście mnie. Tata zrobił krok do przodu, podniesionym palcem. Posłuchaj mnie. Nie, powiedziałam głośniej teraz, ale wciąż spokojnie. Ty posłuchaj. Konto, które próbowaliście ukryć, zamrożone. Poprosiłam bank o zbadanie tego w momencie, gdy usłyszałam waszą małą przemowę zeszłej nocy. Twarz Małgorzaty zbladła. Co do cholery się dzieje? Zapytała. Spojrzałam na nią. Twoje dziedzictwo, panie, powiedziałam. Właśnie przeleciało ci przez palce. Usta mamy zadrżały. To twoja rodzina. Nie, powiedziałam. To lekcja. Potem odwróciłam się i wyszłam. Nie uciekając, nie chowając się, po prostu zajmując pozycję, o której nigdy nie myśleli, że na niej stanę. Biuro nadal pachniało moim ojcem. Starą skórą, mocną kawą i delikatną goryczą wody kolońskiej, która zbyt długo utrzymywała się w powietrzu. Nie weszłam do sali konferencyjnej, odkąd miałam dwadzieścia dwa lata. Ostatnim razem, gdy zaoferowałam pomoc przy firmowym wyjeździe i powiedziano mi, żebym pozwoliła prawdziwym profesjonalistom się tym zająć. Ale tego poniedziałkowego ranka weszłam przez drzwi frontowe, minęłam recepcjonistkę, która mignęła dwukrotnie, zanim mnie rozpoznała, i szłam prosto na spotkanie. Partnerzy taty już siedzieli, Tomasz, Maria, kilka nowych twarzy, Jakub też tam był, w dopasowanej marynarce i tym samym bezczelnym pochyleniu, którego zawsze używał, gdy myślał, że ma przewagę. Nie podniósł wzroku. Podeszłam do czoła stołu i usiadłam. Jego głowa odskoczyła w moją stronę, jakby pociągnięta drutem. Nie należysz tu, mruknął. Przesunęłam dokumenty własności przez stół. Zgodnie z tym należę dokładnie tutaj. Czytali cicho, ostrożnie. Tomasz chrząknął. Nie zostaliśmy poinformowani o tej zmianie w kierownictwie, powiedział. Spojrzałam mu w oczy. Teraz jesteście. Pokój wciąż to przyswajał, gdy drzwi otworzyły się z hukiem, a tata wpadł, spóźniony dziesięć minut i ciężko oddychając. Jego oczy przesunęły się po stole i zatrzymały na mnie. Zastygł w pół kroku.
To wrogie przejęcie, syknął. Nie, powiedziałam, to korekta. Podszedł do stołu i uderzył dłonią o drewno. Nie masz doświadczenia. Mam władzę, powiedziałam. I od dziś każda transakcja powyżej dziesięciu tysięcy dolarów przechodzi przeze mnie. Twarz Jakuba poczerwieniała. Myślisz, że będziesz prowadzić to miejsce lepiej niż tata? Spojrzałam na niego. Naprawdę spojrzałam. Biorąc pod uwagę, że używałeś funduszy firmy do spłacania swoich długów hazardowych? Tak, myślę, że mam spore szanse. Z końca stołu rozległ się ostry wdech. Jeden członek zarządu zaczął szeptać do drugiego. W czyichś kolanach pojawił się telefon. Tata się nie ruszył, po prostu osunął się na krzesło, jakby powietrze zostało wyciągnięte z pokoju. Nie chodzi tylko o władzę, powiedziałam. Chodzi o przejrzystość. Coś, czego ta firma nie widziała, odkąd babcia zrezygnowała. Tomasz skinął głową powoli. Zawsze mówiła, ty byłaś tą, która zadawała prawdziwe pytania. Posłałam mu szczery uśmiech. Dobrze mnie nauczyła. Kiedy spotkanie się skończyło, większość szybko wyszła, z głowami spuszczonymi, z szybkimi krokami. Ale tata został, podążył za mną na korytarz. Naprawdę to robisz? Zapytał. Już to zrobiliście, powiedziałam. Kiedy zdecydowaliście, że jestem jednorazowa. Wyglądał na zmęczonego w sposób, jakiego nigdy nie widziałam. Nie zły, nie niebezpieczny, po prostu pusty. Pożałujesz tego. Zawahałam się, ręka na drzwiach mojego biura. Nie, tato. Żałowałam zaufania do ciebie, to... to jest lekarstwo. Tego popołudnia zadzwoniłam do zespołu audytowego. Zaczęliśmy od kont związanych z Jakubem, potem włączyliśmy spółki fasadowe taty, a na końcu kontrakty konsultingowe mamy. Pliki piętrzyły się. Czyste nazwiska, brudne pieniądze. I po raz pierwszy od lat poczułam, że coś we mnie się uspokaja. Nie satysfakcja, nie zemsta, ale jasność. Raporty z audytu przyszły szybciej niż się spodziewałam i były brzydsze niż się spodziewałam. Linijka za linijką przelewów oznaczonych jako konsulting, przekierowanych na osobiste konto Jakuba w Venmo. Wypożyczalnie sprzętu, które nie istniały. Płatności zagraniczne pod spółką z o o taty. Sześciocyfrowe konto zatytułowane Golden Sun Ventures, które było bezpośrednio powiązane z nazwiskiem mojej matki. To nie było tylko złe zarządzanie. To była celowa, skoordynowana akcja. Nie tylko próbowali mnie odciąć, wyciskali z firmy ostatnie soki. Siedziałam przy biurku długo po tym, jak biuro opustoszało, palce zimne na klawiaturze, przewijając stronę za stroną finansowego zgnilizny przebranej za strategię. To nie była tylko zdrada, to była premedytowana kradzież. Zebrałam dokumenty i wysłałam je do zespołu prawnego z jednolinijkowym tematem działać. Tego wieczora Jakub pojawił się w biurze bez zaproszenia. Jego koszula była pomarszczona, nie ogolił się, wyglądał, jakby ściany się zwężały. Zrujnujesz nam życie, wypluł.
Nie podniosłam wzroku z ekranu. Sami to zrobiliście. Ja tylko trzymam lustro. Pochylił się do przodu, głos mu drżał. Myślisz, że to czyni cię bohaterką? Niszczysz własną rodzinę. Wstałam, powoli, spokojnie. Rodzina nie buduje imperiów na kłamstwach. Rodzina nie wymazuje cię i nie nazywa tego lojalnością. I rodzina nie uśmiecha się, mówiąc siostrze, żeby cię odcięła. Jego twarz straciła kolor. Otworzył usta, żeby coś powiedzieć. Tak, powiedziałam. Słyszałam tę rozmowę, każde słowo. Próbował to obrócić, zminimalizować. Zawsze miał jakąś historię, ale mu przerwałam. Sfałszowałeś podpis babci na dowodzie wypłaty. To przestępstwo. Zamilkł. Dałam ci szansę na czyste odejście, powiedziałam. Zostałeś. Teraz radź sobie z konsekwencjami. Głos mu się załamał. Nie musisz tego robić. Nie muszę, powiedziałam. Chcę. Wyszedł bez słowa. Później tej nocy zadzwonił mój prawnik. Jesteśmy gotowi złożyć zarzuty karne. Chcesz iść dalej? Podeszłam do okna, spojrzałam na szyld firmy. Kiedyś symbol dumy, teraz tylko nazwa wykuta przez dziesięciolecia cichego oszustwa. Tak, powiedziałam. Żadnych ugód, żadnej ciszy. Robimy to zgodnie z prawem. Chcę prawdy na piśmie. Do świtu na stronie internetowej firmy pojawiła się nowa zakładka Zarząd. Moje nazwisko, moje zdjęcie, moja misja. Poniżej cytat babci. Jeśli nie możesz ufać fundamentom, zburz je i zacznij od nowa. I właśnie to robiłam. Wyrywałam zgniliznę. Cegła po cegle, nazwisko po nazwisku. S M S przyszedł tuż po południu. Jeden godzina, bez prawników. Jesteś mi to winna. Nic jej nie byłam winna, ale powiedziałam tak. Spotkałyśmy się w starym kościelnym ogrodzie za kościołem mariackim, tym, w którym babcia siadywała, kiedy jeszcze mogła chodzić. To samo miejsce, gdzie mama udawała, że pielęgnuje róże, odbierając telefony od prawnika spadkowego, którego, jak przysięgała, ledwo znała. Już siedziała, kiedy przyjechałam. Biała bluzka, czyste linie, zbyt spokojna. Wyglądała jak ktoś przygotowujący się do konferencji prasowej, a nie do rozmowy z córką. Nie usiadłam. Muszę ci to przyznać, powiedziała. Nie doceniłam cię. Zawsze tak było, powiedziałam. Uśmiechnęła się słabo, oczy wciąż wpatrzone w kaplicę. Nie próbowałaś chronić babci. Próbowałaś mnie zniszczyć. Nie, powiedziałam. Sama to zrobiłaś. Odwróciła się do mnie całkowicie. Jej twarz się nie załamała. Jeszcze nie. Ja utrzymywałam tę rodzinę, powiedziała ostrzej. Dopilnowałam, żeby twój ojciec nie stracił wszystkiego po swojej trzeciej nieudanej inwestycji. Łatałam dziury, zajmowałam się Jakubem i tobą. Nie drgnęłam. Byłam jedyną, która nie kłamała, powiedziałam. Wstała, powoli otrzepała spódnicę, jakby właśnie skończyła pracę w ogrodzie. Wygrasz, powiedziała. Obie o tym wiemy.
Podeszła bliżej. Ale co stanie się potem? Myślisz, że poczujesz spokój? Myślisz, że babcia chciała tego cyrku? Spojrzałam na nią, naprawdę spojrzałam i zobaczyłam kobietę, którą kiedyś kochałam, próbującą ułożyć twarz w coś miękkiego, ale to już nie pasowało. Nie, powiedziałam, ale ona chciałaby prawdy i byłaby dumna, że w końcu przestałam przepraszać za to, że istnieje. Przez chwilę, tylko jedno mignięcie, jej usta napięły się. Nie ze złości, ale z czegoś bliższego żalowi. Potem minęło. Pochyliła się, głos ledwie słyszalny. Wszystko się kruszy, Klara. Nawet prawda. Po prostu poczekaj. Nie odpowiedziałam. Nie zostałam, żeby zapytać, co miała na myśli. Odwróciłam się i odeszłam, zanim mogła to przekształcić w ostrzeżenie, groźbę czy błaganie. Nie potrzebowałam więcej jej zakończeń. Sala sądowa była zimniejsza, niż się spodziewałam. Nie pod względem temperatury. Samo powietrze wydawało się inne. Napięte, nieruchome, jakby nawet ściany czekały, by usłyszeć to, czego nie dało się cofnąć. Mama, tata i Małgorzata siedzieli w rzędzie. Trzy twarze, trzy maski, trzy duchy rodziny, w którą kiedyś wierzyłam. Kiedy wywołano moje imię, wstałam, podeszłam, podniosłam rękę, przysięgłam na prawdę. Mówiłam bez drżenia. Nie dlatego, że się nie bałam, bałam się, ale strach już mnie nie kontrolował. Żyłam w ciszy, którą zbudowali. Teraz będę mówić w pokoju, którego nie mogli zamknąć. Przedstawiłam oś czasu, przelewy kont, sfałszowane wypłaty, spółki z O O, które tata stworzył pod fałszywymi nazwiskami, kontrakty konsultingowe opłacone firmie fasadowej mamy, alerty bankowe, które uruchomiłam w momencie, gdy usłyszałam, że zostałam wykluczona. Potem zawiesiłam głos. Zanim umarła, powiedziałam. Moja babcia zostawiła mi coś jeszcze. Wyciągnęłam pendrive i podałam go woźnemu. System nagłaśniający kliknął. Sala sądowa czekała. Potem rozległ się głos, słaby, ale stabilny, zniszczony przez czas, ale niepowtarzalny. Klara, jeśli spróbują cię wykluczyć, nie pozwól im. Jesteś przyszłością tej rodziny, nie ich wersją, twoją. Nikt się nie ruszył, nikt się nie odezwał, nawet tata. Kiedy przyszła kolej na mamę, wstała jak zawsze w kościele, powoli, z gracją kalkulując. Nie próbowaliśmy jej skrzywdzić, powiedziała. Próbowaliśmy ją chronić, zawsze była wrażliwa.
Roześmiałam się głośno przed sędzią. Nie z braku szacunku, ale z jasności. Czy to tak teraz nazywasz wymazywanie kogoś? Wrażliwość. Sędzia nie drgnął. Małgorzata spuściła wzrok. Tata wpatrywał się w podłogę. Do czasu zakończenia zeznań pieniądze ledwo miały znaczenie. Nie chodziło już o dziedzictwo. Chodziło o godność, o pamięć, o bycie widzianą. Młotek opadł. Ostateczna, pełna kontrola nad majątkiem pozostała przy mnie. Małgorzata została zobowiązana do zwrotu kosztów za nieautoryzowane użycie funduszy firmy. Moi rodzice zostali trwale usunięci ze wszystkich ról powierniczych związanych z funduszem, firmą i majątkiem rodzinnym. Było to oficjalne. Było to publiczne. Było to nieodwracalne. Na zewnątrz reporterzy czekali jak ptaki wyczuwające krew. Mikrofony, kamery, pytania, na które nie odpowiadałam. Przeszłam obok nich prosto, cicho. Nie byłam im winna mojego oburzenia. Wróciwszy do domu nad jeziorem, otworzyłam pamiętnik babci na stronie, którą zaznaczyłam miesiące temu. Napisała: Czasami trzeba spuścić krew, aby ciało się uzdrowiło. Z rodzinami jest tak samo. Siedziałam na werandzie, aż słońce zniknęło za drzewami. Powietrze pachniało sosnami i wspomnieniami. Próbowali mnie pogrzebać, a czyniąc to, podali mi łopatę. Ale ja nie kopałam grobu. Zbudowałam fundament. Do poniedziałkowego ranka przejście było zakończone. Akty, tytuły, nazwiska na papierach, wszystko moje. Dom nad jeziorem stał cicho w mgle wczesnej jesieni. Żółte liście opadały na frontowe schody, jakby ktoś zbyt delikatnie je puścił. W środku powietrze wydawało się inne, nie puste, ale niezajęte, jakby czekało. Biznes nosił teraz mój podpis. Konta były na moje nazwisko. Dziedzictwo, które próbowali wymazać, paradoksalnie utrzymywała razem jedyna osoba, którą próbowali wyrzucić. Nie zorganizowałam uroczystości, nie dzwoniłam do nikogo. Otworzyłam starą cedrową skrzynię babci, położyłam zmieniony testament obok jej pamiętnika i zamknęłam wieko. Żadnych przemówień, żadnych ostatnich słów, tylko cichy akt zwrócenia czegoś na swoje miejsce. Tamtej nocy zostawiłam otwarte okna, już się nie bałam. Nie było głosów za ścianami, żadnych kroków wzdłuż korytarza, tylko cichy wiatr z nad jeziora i wspomnienie kogoś, kto wierzył we mnie, zanim ja uwierzyłam w siebie. Próbowali mnie pogrzebać. Nazywali mnie słabą, emocjonalną, ciężarem. Ale czego nie wiedzieli, to że za każdym razem, gdy mnie wymazywali, zaostrzali mnie. Każda cisza, którą wymuszali, stawała się zdaniem, które kiedyś wypowiem głośno. A kiedy w końcu podali mi łopatę, tę, którą myśleli, że użyję, by cicho zniknąć, nie kopałam grobu. Zbudowałam coś silniejszego. Teraz dom nosi moje nazwisko, biznes nosi moje wartości, a ja śpię z otwartymi oknami. Nie dlatego, że im wybaczyłam, nie dlatego, że zapomniałam.